Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z TheoTown. Mamy kolejny poziom, super, 32 tysiące, bardzo dobrze, w ogóle. Po nagraniu poprzedniego odcinka kliknąłem sobie chyba to, <laughs> kliknąłem nie zapisuj, ale spokojnie, odbudowałem, nie wygląda to pewnie identycznie tak jak wyglądało, ale powiedzmy, że mniej więcej będzie działać podobnie. Mamy prezencik od Proska 43 tysiące i prosi, aby usunąć jego miasto, także to już zrobiłem sobie przed odcinkiem. Wejdźmy sobie na region. Wejdźmy sobie na region, zobaczymy, czy jeszcze w ogóle wolne jest to miasto, czy już ktoś sobie je zajął, bo chwilkę przed nagrywaniem odcinka właśnie sobie to usunąłem. Tak, jest jeszcze wolne, więc nie wiem, czy Prosek, czy ktoś, ale mamy jedno wolne miejsce w mieście. Okej, ostatnio zwiedzałem Nowy Gdańsk, tak więc dzisiaj przejdziemy sobie do miasta Skowrona. Zobaczymy, co tutaj powstało od ostatniego razu, kiedy u niego byłem. Nielegalna plantacja, okej, dobra. A poza tym jakieś jeziorko, jakaś elektrownia, okej, no i w ogóle z góry tutaj na mapce widać, że to jest dosyć duże miasto, no i serio, patrząc po tym, no nieźle, nieźle. No duże, duże, strefa fabryczna jakaś, tutaj jakieś drogi pod granicę zapewne, tak, dokładnie. No okej, no troszkę mi jeszcze brakuje do takiego miasta, ale powoli, powoli i może jakoś się uda, okej. Także wracamy sobie do mojego miasta. No i tak jak już pewnie widzieliście po miniaturce czy tam po tytule, dzisiaj zbudujemy sobie osiedle tutaj na tym wzgórzu. Ponieważ teren, jak tutaj wygląda teren? Tutaj taki kawałeczek jest dosyć płaski, więc poprowadziłbym sobie tędy tą aleję. Też sobie tutaj poprawiłem te tory jakoś, wyrównałem, no wyburzyłem, coś tutaj wyrównałem. Teren pod aleję też jest przygotowany i właśnie w tym miejscu zrobi się jakieś takie osiedle na wzgórzu. Więc zacznijmy sobie od tej właśnie alei. Tak, gdzie to jest? Chwilka. Gdzie to jest? Zgubiłem się. Halo, dobra, tutaj już to mam. Dajcie mi jeszcze raz tą aleję. I to sobie musi jechać jakoś tędy, okej. Dalej pojedziemy sobie jeszcze gdzieś tu. I na tą górę. Myślę, że też można taką aleją wjechać. Chyba tak. Dobra, myślę, że jak najbardziej. Taka aleja sobie tutaj na górę może iść. W tym stylu, tylko jeszcze bym wyłączył sobie te światła tutaj i tutaj. Dobra. No i teraz trzeba by porobić jakieś może już mniejsze ulice od tej alei, czyli na przykład gdzieś stąd, w stronę tego śniegu. Coś takiego. Dobra, jeszcze sobie tutaj te światła od razu wyłączę. No i w tych okolicach pewnie też chciałbym troszeczkę sobie ręcznie pobudować, żeby to była raczej chyba jakaś dosyć duża strefa, tak?
Tak mi się wydaje. Raczej jakieś wieżowce by tutaj fajnie wyglądały. Jakiś deszcz mamy troszeczkę, ciemno jest, ale to zaraz przejdzie. Także weźmy sobie tutaj z ręcznej budowy jakieś fajne, wysokie budynki. Powiedzmy, że coś takiego może gdzieś tutaj na początek bym dał. Chociaż mieszkalne to mogą być troszeczkę dalej. Przy drodze to właśnie się da to jakieś komercyjne. A tutaj to bardziej budynki w tym stylu. Nie wiem, czy to nie jest za wysokie. Może to jeszcze sobie zostawmy na kiedyś. A tutaj bardziej coś w tym stylu bym może chciał mieć. Okej. To może tak być. Teraz weźmy sobie jeszcze taką zwykłą drogę. Tutaj gdzieś i tak przy tych torach trzeba by zakończyć ten fragment osiedla, żeby tutaj za dużo tych przejazdów nie było. To sobie jeszcze wyłączę. Okej. I teraz, co ja chciałem? Strefy. Właśnie, bo wody im nie dałem. Wody im nie dałem, ale to jest raczej normalne, ręczna budowa. Z ręcznej budowy jeszcze bym sobie wziął może coś takiego gdzieś. Gdzieś tutaj na przykład troszkę bliżej torów, ale też nie przy samych torach. Dobra. Teraz może dam im tą wodę, zanim się zdążą wybudować. Rury, okej. I to by było gdzieś tak tutaj, pod tym, tędy. Tutaj tak naokoło. I gdzieś pod tą aleją, tutaj ładnie środeczkiem do tego miejsca. Okej. Myślę, że podobny problem będzie z prądem. Też tutaj raczej nic jeszcze nie ma, także pod spodem, pod tą aleją sobie poprowadzę jakiś taki podziemny przewód, no i pięknie nam się to połączyło. Super. Teraz może bym też coś zrobił z tymi strefami komercyjnymi, bo na to też jest dosyć duże zapotrzebowanie, tylko może nie dla tych najbogatszych, tylko raczej dla przeciętnych sobie coś zbuduję. To powinno wystarczyć, także ręczna budowa, komercyjne drugiego poziomu, no i powiedzmy, że jakieś takie troszeczkę wyższe budynki, coś w tym stylu. To może nie jest takie super wysokie, bardziej coś takiego. Tutaj gdzieś bym sobie to zrobił, może być nawet obok tego mieszkalnego. I do tego zrobię sobie tutaj na przykład taką drogę, to się jeszcze może z tym łączyć. Oczywiście te światła tutaj powstają dodatkowe niepotrzebnie. Tutaj mamy taki pas, więc spróbujmy go jakoś może ozdobić. Jakoś go ozdobić jakimiś parkami. Czy mi się tutaj zmieszczą takie parki? Tak, to są parki 2 na 2, więc coś takiego. Nawet się zmieszczą pięknie. Okej, jakiś taki placyk. Coś w tym stylu, myślę, że tutaj ładnie będzie wyglądać. Okej. Mieszkańcy są niezadowoleni z powodu edukacji. No właśnie, bo tutaj niczego tak naprawdę w tym <laughs> momencie nie ma. Nowe osiedle, więc o wszystko to będzie trzeba zadbać. Może zacznę sobie od straży pożarnej. Od razu postawię coś większego, na przykład tutaj gdzieś przy tych torach, przy tej drodze. Dalej mamy edukację.
Chyba niepotrzebna jest jakaś tam może największa szkoła podstawowa, raczej coś takiego powinno wystarczyć i to bym sobie może umieścił gdzieś, no tutaj, dobra. Tylko jeszcze do tego może być troszkę ciężki dojazd. Mam nadzieję, że to wystarczy, że nie będzie tutaj trzeba na tym kawałku tego dawać. No zobaczymy, zobaczymy. Ok, czyli przechodzimy dalej. Dalej, czyli szpital jakiś. Jakiś szpital i to bym sobie dał na przykład tutaj też przy torach, takie rzeczy właśnie mogą być w tych okolicach. Jakiś może komisariat, nie wiem, gdzieś za szkołą. A może tutaj, okej, przy tym skrzyżowaniu nie ma wystarczającej ilości energii, ale to jest tu. Dobra, wiecie co, bo wy też mi tutaj będziecie narzekać cały czas, zrobię to w końcu, postawię tutaj, nie wiem, jakąś może turbinę wiatrową im, żeby tutaj coś mieli, okej, w tym stylu. Do tej turbiny jakąś taką zwykłą polną drogę, żeby na to za dużo pieniędzy nie wydawać, chociaż tak mam prawie 5 milionów, więc też chyba się nie ma co za bardzo przejmować. Ci są chorzy, ale już im tam budujemy jakiś szpital. To troszeczkę potrwa. Śmieci. Gdzie są śmieci? Aha, dobra, wiem, no właśnie, bo ostatnio usuwałem tutaj te rzeczy spalone. Tylko tak jak mówiłem wam na początku, no wyszedłem <laughs> sobie z miasta bez zapisywania. To nie wiem, czy jest spalone, czy nie. Dobra, na razie to zostawmy. Epidemia. No tak, tutaj epidemia, bo dopiero co szpital budują, więc naprawdę poczekajcie jeszcze chwileczkę. Jeszcze, jeśli chodzi o ten park, tylko może w jakimś innym stylu troszkę, a może taki na przykład. Okej, dobra. W ogóle nie wiem, czy to jakoś super wygląda, tak wszystkie takie same obok siebie, ale niech to już tak zostanie. Media, woda, rury, już, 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 już tutaj, żeby w tej szkole mieli tą wodę. I teraz przedłużyłbym może tą siatkę ulic gdzieś tutaj dalej w tą stronę. Coś takiego. Tędy może też iść droga, tutaj troszeczkę wcześniej w ten sposób, dobra. Stąd bym sobie zrobił drogę tak, ok, i w tym miejscu dałbym sobie te strefy zwykłe zielone strefy. Tutaj może ręcznie nie będę budował. W sumie między tym, tak, między tymi budynkami też mogą być jakieś ręczne strefy. Tutaj na rogu bym sobie może ręcznie coś postawił, może z przeciętnych, może ten drugi poziom. Coś na 2 na 2, coś raczej wysokiego, nie wiem. Nie, to jest za duże. To też jest 3 na 3 raczej.
Okej, dobra, to idealnie tutaj pasuje. Budynki bez wody znowu. Nie tak, tylko media, woda, okej. Tędy sobie to dam, mogę jeszcze dalej pod tą drogą to poprowadzić. Tutaj jakoś tak, to sobie z tym połączę, pięknie. Jeszcze od razu tak, super. I teraz gdzieś w tą stronę, to znaczy to by trzeba i tak z tym połączyć, więc zrobię to może w ten sposób. Tutaj chyba będzie dobrze, ta droga jeszcze gdzieś sobie tam dalej idzie już na przyszłość. Te światła wyłączę, tutaj też gdzieś są światła, tylko że ich za bardzo nie widzę, a są, dobra. Także to też jest do wyłączenia, wróćmy z tą kamerą w dobrą stronę. I teraz jeszcze może coś z tych wysokich rzeczy bym sobie postawił, tak, bo to jednak fajnie tutaj może będzie wyglądać. W tych okolicach coś takiego wyższego, ręczna budowa, trzeci poziom mieszkalnych. I nie wiem, mam coś takiego, to nie jest jakoś super wysokie. To nie jest jakoś super wysokie, to też nie jest jakoś super wysokie, no ale dobra, powiedzmy, że tutaj gdzieś, przy tych torach, przy szpitalu troszkę głośno <laughs> jest, no ale niech już będzie. A bardziej w tym okolicach coś większego, to dobra, to mi się podoba, dosyć duże. Stoi też na nierównym terenie, ale to tam już jakoś to będzie. Tutaj jest troszeczkę pusto, tu jest troszeczkę pusto, więc wziąłbym sobie może ręcznie jakiś sklepów dostawił. Tak i tak. Okej, dobra, tak chyba mogłoby być, super. Tutaj to też bym sobie jakoś uzupełnił. Tutaj macie zbyt duże natężenie, ale to nie jest w miejscu, którym się dzisiaj zajmuję. To są fabryki, tak? Tak, to są fabryki. Także, no nie wiem, czy wy tutaj macie tą drogę nie, tutaj macie drogę ekspresową, a ja mam jeszcze nie tutaj, tylko mam tą drogę z agencji, tak? Więc może gdybym na przykład zamienił sobie tą drogę gdzieś tak nawet dotąd, 206 tysięcy, troszkę drogo, no ale jest jakaś szansa, że lepiej będą jeździć. W ogóle, jeśli już jestem przy tej agencji, to może bym sobie coś tutaj dobudował. Tutaj mamy te ulepszenia, tak? Koszt 1 600 000. Okej, dobra, niech będzie. Także to niech się ulepsza i zobaczmy sobie, z czego ja tutaj jeszcze nie mam. Na przykład takie dowództwo. Nie no, dowództwo już jest. To drugi raz tego samego nie będę stawiał. Platforma startowa. Troszkę blisko miasta. Troszkę blisko miasta. Jakby to bardziej tutaj przy granicy postawić. Myślę, że tak by było lepiej. Taką platformę startową to raczej gdzieś troszeczkę dalej, więc tutaj wyrównam sobie ten teren i w takim razie ta agencja przejdzie nam na drugą stronę tej drogi. Ajdź, ależ to równanie słabo działa. Okej. W ten sposób, nie tak, dajcie mi tutaj zwykłą drogę asfaltową, na przykład gdzieś tu. Tu sobie zrobię coś takiego i gdzieś właśnie w tej okolicy postawiłbym sobie Tą platformę startową. Okej, dobra. A ci znowu niezadowoleni z powodu edukacji. Co się dzieje tutaj? 13%. A nie macie tutaj szkoły? Naprawdę? Czy wy chcecie jeszcze mieć tą szkołę? Wy pewnie chcecie mieć jeszcze tą szkołę, no, wyższą. Gdzie to jest? Media. Nie media. Służby. Edukacja, czy tam średnią, no szkołę średnią, dokładnie, bo z tym jest troszeczkę słabo. Z tym jest troszeczkę słabo i taką szkołę to ja mógłbym gdzieś właśnie tutaj przy tym głównym skrzyżowaniu. Okej, w ten sposób i od tego na przykład jakąś jeszcze drogę, troszeczkę za daleko, tutaj jest już krzywo. Także dotąd bym sobie to może jakoś wyburzył. To sobie może wyłączę i teraz się tak zastanawiam. W okolicach tej szkoły można by porobić jakieś sklepy, tylko też raczej nie chciałbym czegoś super wielkiego. Także zrobię sobie po prostu te malutkie sklepiki tutaj po tej stronie. Też myślę, że tak jak najbardziej będzie pasowało. Też może się jakieś wielkie korki tutaj nie porobią. Super, to się jeszcze buduje, to pewnie jeszcze troszkę potrwa. W ogóle co wam się tam dzieje? Dlaczego wy tu się nie chcecie wprowadzać? Jest na to zapotrzebowanie? No jest, olbrzymie. Także no chyba <laughs> jednak ta edukacja i tak dalej, no nie jest z tym za dobrze. W ogóle na te podatki też strasznie narzekają. Wiecie co? Może już by trzeba to obniżyć po prostu na 7,5. Dobra. Myślę, że będą bardziej szczęśliwi. Wszystkim damy 7,5 i może będą się chcieli jakoś szybciej wprowadzać do mojego miasta. 40 tysięcy ludzi. No zobaczymy, zobaczymy. Może się uda dzisiaj 40 tysięcy. Pewnie tak, bo to już naprawdę malutko. Jeszcze, żeby im pomóc, to wyznaczyłbym tutaj może dalej jakoś jeszcze te strefy. Raz, dwa, trzy, cztery i w tym miejscu powinna być droga jakoś tak stąd dotąd. Okej, i może tutaj zrobiłbym sobie je właśnie tak. Po co ja tu drugi raz klikam? No, normalnie wyznaczę strefę. Niech tu się pobudują już jak chcą. Tutaj, a nie, czy tak? Dobra. <laughs> Coś tutaj też może być. Dalej, jeśli chodzi jeszcze o to osiedle na wzgórzu, to w sumie ono by się tu już kończyło, tak, bo te tory sobie tam idą gdzieś dalej, a to wzgórze to jest bardziej w tych okolicach i gdzieś w tamtą stronę. Budynki bez wody, super. To znaczy nie super, no ale i tak to już jest. Dobra, tędy, to sobie jeszcze tutaj jakoś dalej poprowadzę, tak i tak. Ci znowu z powodu edukacji zniknęło, czy nie? Teraz sport. Naprawdę, ty takie rzeczy potrzebujecie aż tak bardzo? Gdzie jest ten sport? Sport, okej, dobra. Co wam by tutaj dać? Stadion? Stać nas na stadion? Pewnie, że nas stać, chociaż on jest troszeczkę duży. Takie boisko to jest <laughs> jeszcze większe chyba. Tenis.
Okej, dobra. Taki kort tenisowy myślę, że tutaj lepszy będzie. Gdzieś tutaj zamiast jakiegoś tego budyneczku, który był ze strefy wybudowany, super. Ci, nie wiem, coś smutnie, ale to chyba z powodu tego sportu, 2%. Okej, tutaj był jeszcze problem z transportem, to znaczy problem, no nie jest jakoś źle, ale idą tędy tory, więc czemu by tutaj stacji nie zrobić? Przecież to jest taka rzecz, która musi tutaj po prostu być. Także transport, kolej i w tym miejscu zrobiłbym sobie stację, czy nie? Większa dla pociągów lokalnych, wyłącznie dla pociągów, a ta jest, nie wiem, czy wyłącznie, czy nie, dobra. Może być, chociaż ona jest troszeczkę duża. Nie wiem, czy jest sens budować coś takiego. Chociaż możliwe, że kiedyś jeszcze jakieś tory gdzieś tędy sobie pójdą. No zobaczymy. Niech już tutaj coś większego będzie na zapas. I tą stację bym sobie postawił. O, pięknie. Akurat będzie wejście naprzeciw tej drogi. Może tego jakoś super tutaj nie widać. Gdzie macie to natężenie ruchu? Tutaj. Znowu. Przecież... Aha, dobra, bo tą drogę ulepszyłem, tak? To teraz jeszcze jest problem na skrzyżowaniu z tą drogą. Już. Już wam to zrobię. Tędy, tak? Tędy jest problem, więc całą tą drogę, tak, aż do ronda, proszę bardzo. 482 tysiące, ale mam nadzieję, że już będziecie szczęśliwi i się nie będziecie korkować. To jeszcze nie ma prądu. Ajdź, ajdź, ajdź. Energia podziemne, stąd, tak i tak. Okej, dobra. Macie prąd, powinniście mieć. Aha, dobra, wody też chyba nie mają? Dobrze widziałem? Chyba dobrze widziałem. Dajmy im na wszelki wypadek. Możliwe, że wody też potrzebują, więc niech to będzie. I tu też są jakieś ulepszenia. 590 tysięcy, a te są poblokowane. No dobra. Niech to już będzie od razu wszystko pięknie porobione. I teraz wracając jeszcze do tego osiedla na wzgórzu. 18% edukacja. Znowu będą problemy z edukacją w tym mieście. Co jest? Służby, edukacja. Halo. No dobra, bo tutaj ta szkoła nie sięga, tu by trzeba chyba im jeszcze jedną szkołę postawić. Dobra, niech będzie. Tutaj gdzieś na przykład. Chociaż troszkę mi szkoda tego terenu. Troszkę mi szkoda tego terenu, no ale chyba trzeba. Okej, mogłem od razu jakąś wielką szkołę postawić, to teraz jeszcze dostawiam jakąś taką bardziej lokalną. No trudno. Tędy ktoś jeździ? Coś słabo. Nie widać. Może jeszcze zrobiłbym im podjazd jakiś, chociaż z tego raczej nie będą teraz korzystać. Ale zrobimy sobie od razu taki podjazd gdzieś w tamtą stronę. Skała spadła z nieba. Nie, <laughs> naprawdę. Okej. I w to musiało uderzyć? No pewnie, pewnie, tak, bo dopiero co to postawiłem, zapłaciłem za to nie wiadomo co. No to akurat sobie meteoryt postanowił uderzyć w to. No także trudno, nie mamy tego. Może... <laughs> A, jeszcze autostrada, no nie, naprawdę. Autostrada do Gryfina, jak dobrze pamiętam. No niestety troszeczkę poniszczona. Pełno jakichś tutaj śmieci w okolicach.
Ta droga zniszczona, no <laughs> chyba kosmici nie chcą, żebyśmy tutaj wypuszczali jakieś statki w powietrze. No cóż, nie podoba im się to. No, będzie trzeba to odbudować pewnie, bo fajnie byłoby pewnie coś takiego mieć. Fajnie byłoby coś takiego mieć. A wy dalej co? Edukacja, no pewnie. A szkołę już wybudowali? Chyba wybudowali. No chyba, że jeszcze z tą średnią macie problem. Edukacja, szkoła średnia, no tak, no też jest z tym problem. Chyba że dużą szkołę, no dużą szkołę to raczej by gdzieś w tych okolicach trzeba postawić, teraz to troszeczkę bez sensu będzie. Więc ja sobie może z tym poczekam na następny raz, jak przejdę na tą stronę budować to osiedle. No a teraz chyba sobie po prostu zakończymy już ten odcinek, także bardzo dziękuję wam za oglądanie, no i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!